Już za kilka dni w naszym mieście zaczynają się ferie, a co za tym idzie, instytucje kultury naszego miasta przygotowywują specjalny program dla dzieciaków. Jedną z nich jest oczywiście Centrum Kultury Podgórza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedzmy proszę, co przygotowaliście dla tych najmłodszych i trochę starszych mieszkańców naszego miasta, jak wyglądają zapisy, no i przede wszystkim, gdzie znaleźć te wszystkie liczne informacje.
Centrum Kultury Podgórza przygotowało ofertę zimową aż w 16 lokalizacjach. Mamy zajęcia dla najmłodszych odbywające się zarówno w naszej siedzibie, jak i wycieczki, wyjścia do teatru czy do kina. Zapisy trwają już na wszystkie aktywności, więc najlepiej już teraz sprawdzić na naszej stronie, co dokładnie w której lokalizacji się odbywa, żeby skorzystać jak najlepiej z tego czasu.
Czy możemy przybliżyć, czy to są zajęcia plastyczne, taneczne, językowe? Jak to wygląda?
Oferta jest bardzo szeroka. Mamy zarówno zajęcia plastyczne, artystyczne, konstruktorskie, zajęcia z Lego, jak i takie właśnie aktywności sportowe, taneczne, a także w wielu klubach odbędą się bale karnawałowe na zakończenie oferty.
To jeszcze przypomnijmy stronę internetową waszej instytucji.
Wszystkie informacje znajdziemy na stronie ckpodgorza.pl. Tam można sobie przefiltrować przez lokalizację i znaleźć ofertę najbliżej swojego miejsca zamieszkania.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Was zachęcamy, żeby zrobić to już, ponieważ z tego, co wiemy i pamiętamy zeszły rok, te miejsca rozchodzą się bardzo szybko.